Sumowy tydzień w Lidlu.
Dojebane tutaj, takie słone.
Wędzony sum na wagę.
Przewrota.
Kurwa, dojebane.
O. A w internecie rybka bezpiecznie wraca do swojego domku.
Adaś, to spróbuj.
A życie
Hmm? To nie jest złe, to jest też dobre.
toczy się dalej. No.
Dojebane jest.
O. O.
No cóż.
Ja to zabieram do domu.
<laughs>
<laughs> Chyba ogon, kurwa.
Dziwny ten kurczak trochę.
Spadam, nara.
Ale wezmę go.
O.
Duże skrzydełka miał, kurwa, jak widzę.
No, bo to jest indyk chyba.
<laughs>
O. No.
Przepychota.
Nie? No. No.
Po ilu latach się dowiedzieli, że to jednak dobre.
Jak ty to Krzysiu...
<laughs> Człowiek błądził tyle lat. <laughs>
<laughs> Ty to, Krzysiu, mówiłeś, że jesteś taki najedzony dzisiaj po śniadaniu sumem, że nie masz miejsca już na nic.
To był kurczak, spierdalaj. <laughs> Nieprawda, kurwa. Nie dostaniesz nawet kawałka. Co tam masz? Aga? No.
A z tych osi to jeszcze zupy się nagotuje.
No.
A z kości, kości.
Człowiek błądził. Całe życie. No. No. O, dojebałem. O. No. No. Sumowy tydzień w Lidlu. Polecam. Nakłowicz.
Dobra.
No.
Ja sojowa by polizała kość.
Kurczaczek jest boski. O. Ach, ten kurczaczek.